Witam serdecznie. Mamy zadanie z ciągu arytmetycznego i jest spełniony warunek, że czwarty wyraz plus piąty wyraz plus szósty wyraz równa się 12. Mam określić A5, czyli mogę sobie napisać, że czwarty wyraz ciągu arytmetycznego to jest pierwszy wyraz plus 3 różnice. Zawsze o jedną mniej różnicę, czyli jak czwarty wyraz to 3 różnice. A5, piąty wyraz ciągu to będzie pierwszy wyraz plus 4 różnice, a szósty wyraz to będzie pierwszy wyraz plus 5 różnic. I wiemy, że czwarty plus piąty plus szósty to wynosi 12. Podstawiamy za A4 nasze wyrażenie A1 plus 3R, za A5 A1 plus 4R i za A6 A1 plus 5R. Teraz dodajemy wszystkie literki A1 i 5 i wszystkie literki R. Dzielę obustronnie przez 3. Wyznaczam A1 i podstawiam za A5. Tym sposobem wychodzi 4, czyli A5 to 4.